Cześć. Dzisiaj pokażę Ci, jak można w prosty sposób zdezynfekować doniczki. Doniczki, które użyliśmy w poprzednim sezonie. Mam tutaj kilka doniczek, takie nie za duże. I teraz co możemy z tym zrobić? Ja osobiście dezynfekuję doniczki w miedzianie. Zaczynam od tego, że z każdej doniczki usuwam piach. Najlepiej, żeby były one właśnie w miarę czyste. Doniczki możemy opłukać albo w czystej wodzie, ewentualnie jeżeli tego piasku jest niedużo i jest on zaschnięty, można użyć po prostu szmatki. Co dalej? Dalej będziemy potrzebować wody. Mam tutaj 10 litrów letniej wody. Do tych 10 litrów letniej wody dodaję miedzian. 2 gramy miedzianu. Miedzian oczywiście muszę wymieszać, tak żeby roztwór był jednolity, i umieszczam w roztworze moje doniczki. Ważne, żeby doniczki nie wypływały, muszą być pod wodą, także dobrze jest sobie czymś to zabezpieczyć, żeby całe były pokryte roztworem miedzianu. Zostawiam to tak na okres 30 minut. Po 30 minutach doniczki mogę wyjąć z wody, w której mam rozpuszczony miedzian, i teraz muszę je wypłukać w czystej wodzie. Oprócz tego, że możemy dezynfekować doniczki w miedzianie, możemy to również robić w nadmanganianie potasu. Nadmanganian potasu, skład 10 litrów wody letniej, 1 gram nadmanganianu. Też moczymy 30 minut, potem płuczemy. Miedzian usunie nam grzyby, bakterie oraz niektóre szkodniki, np. mszyce, a nadmanganian usunie bakterie, wirusy, grzyby i dodatkowo jeszcze pierwotniaki. Teraz powstaje pytanie, co zrobić z tym miedzianem. Przecież go nie wylejemy, no bo szkoda. Oczywiście możemy go wykorzystać. Możemy sobie na przykład zdezynfekować ziemię w naszym tunelu foliowym. Ja to właśnie teraz uczynię przy pomocy tego miedzianu. Także po prostu podlewam tą ziemię, leję również na drewno.
I to jest taka najlepsza metoda, jak możemy ten miedzian wykorzystać. Doniczki zdezynfekowane już opłukane, miedzian wykorzystany, także myślę, że same plusy. Dziękuję, do następnego odcinka. Cześć!